Witam Cię serdecznie, mówi Barbara Łukowiak. Zapraszam Cię dzisiaj na kolejną przepowiednię. Tym razem będzie to przepowiednia dotycząca całego nowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nie tylko zobaczymy, jakie energie czekają nas w tym roku, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale także przeprowadzimy medytację, dzięki której oczyścimy wszystkie przeszkody, które nam stoją na drodze, wewnętrzne przeszkody, a wiadomo, że jak oczyścimy wewnętrzne przeszkody, to także zewnętrzne przeszkody od razu znikną. Przeszkody, które nam stoją na drodze, by ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był najlepszym naszym dotychczasowym rokiem w życiu. Tak żebyśmy mogli w, na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku powiedzieć, że ten właśnie rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był jednym z najbardziej obfitych, ciekawych i być może też spokojnych, cudownych, fascynujących, szczęśliwych lat z całości Twojego dotychczasowego życia. I na koniec y, przeprowadzę także dwupunkt dla chętnych osób na, na to, byśmy mogli jak najbardziej, najefektywniej wykorzystać wszystkie możliwości, okazje, które nam y, przynosi właśnie ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Także na początku wyciągnę kartę z moich kart Majów, która będzie symbolizować energię dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla wszystkich osób, które kiedykolwiek będą oglądać to wideo. Czyli oglądają to wideo teraz albo też w przyszłości. Karta na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Oto ta karta. I jest to karta Kan. Także zachęcam Cię najpierw do sięgnięcia do Twojej intuicji i sprawdzenia, co Twoja intuicja mówi Ci na temat tej karty. Możesz na chwileczkę nawet zatrzymać wideo i odkryć przesłanie swojej intuicji odnośnie tej karty.
Na tej karcie można powiedzieć, że widać ziarno wpadające w sieć. Ta karta symbolizuje mądrość, uwolnienie i czas. Będzie to czas dla nas, by być w centrum uwagi, czyli w momencie, kiedy mamy zaniżone poczucie własnej wartości, może to być dla nas ogromnym wyzwaniem, ponieważ będziemy na przodzie. Wszystkie bodźce, które będą do nas y, dochodzić, my będziemy doznawać to jako pierwsi. Czyli y, jest to rok kształtowania, wzmacniania, wznoszenia na nowy poziom poczucia naszej własnej wartości. Tego, kim jesteśmy naprawdę. I to będzie bardzo, bardzo mm, duży nacisk właśnie położony właśnie na tą sferę. Co ciekawe, mogą tutaj zajść takie sytuacje w naszym życiu, w których będziemy postawieni w sytuacji udzielania pomocy innym. Czyli będziemy mieli tutaj możliwość wspomagania innych. I warto w tych sytuacjach zapytać się siebie, zadać sobie takie dwa pytania. Dlaczego potrzebujesz doświadczać tej sytuacji? I drugie pytanie, jak długo jeszcze potrzebujesz doświadczać podobnych sytuacji? Odpowiedź na to pytanie pomoże Ci w zmienieniu takiego wzoru, patentu wewnętrznego, dzięki y, któremu cały czas doznajesz podobnych sytuacji odnośnie bycia w centrum i nawet takiego przymuszonego odczucia pomocy osobom, które tak naprawdę tej pomocy nie chcą od ciebie. Mogą nawet nie chcieć, albo nie ma, nie mają nawet pomysłu, żeby się otworzyć i przyjąć tą pomoc od siebie. Dlatego warto w tym momencie właśnie zadać sobie te dwa pytania, oczyścić tą ścieżkę, oczyścić te emocje i ten wzór, byśmy przestali doznawać takich sytuacji, które prawdopodobnie już naprawdę tak, tak naprawdę nam już są niepotrzebne i nam nie służą.
Y, y, tutaj też bardzo ważnym będzie zbalansowanie naszego ego, a także z drugiej strony warto też zwrócić uwagę na nasze ciało fizyczne, na naszą kondycję fizyczną i warto tutaj doświadczyć, dostarczyć naszemu ciału tego ruchu fizycznego, bo gdyż właśnie przez ten ruch fizyczny, wychodzenie na spacer, przebywanie wśród, na łonie przyrody też pomoże nam zbalansować te emocjonalne skoki, które prawdopodobnie będą nas nawiedzać bardzo często w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I właśnie ten ruch, kontakt z, z przyrodą, spacer pomoże nam z, zbalansować te emocje. Jak widzisz, na tej karcie jest ziarno. Ziarno to symbolizuje Twoje marzenia. I by marzenia zostały zrealizowane, ważne, by ziarno trafiło na taką przystępną glebę. To ziarno jest to nasiono zamiarów, projektów i też marzeń. Oczywiście nasiona kiełkują najlepiej, kiedy gleba jest przyjazna. Zachodzi tutaj pytanie, co możesz zrobić, by stworzyć przyjazne warunki do wykiełkowania Twojego zamiaru czy też marzenia. Co możesz zrobić? Jaki pierwszy krok możesz wykonać właśnie, by ta gleba przyjmująca ziarno była jak najbardziej soczysta i dostarczyła ziarnu wszystkiego tego, czego potrzebuje, by to ziarno wykiełkowało. Tak naprawdę to ziarno jest samo kiełkujące. Nic nie musisz zrobić, by ono wykiełkowało. Po prostu wystarczy, że wyobrazisz sobie, że rzucasz to ziarno w płodną glebę. Zrób to teraz. A teraz pomyśl o tym, że jesteś gotowa, gotów do działania. Ziarno zostało rzucone i samodzielnie wykiełkuje. Wystarczy teraz poczuć tą niesamowitą gotowość do działania związanego z kiełkującym ziarnem. Poczuj tą gotowość w sobie. Właśnie teraz, w tym momencie. Poczuj to całą sobą, całym sobą. I oddychaj.
Bardzo dobrze. I to już wszystko, co mi przychodzi do głowy związane z tą kartą na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. I teraz zapraszam Cię do takiej krótkiej medytacji, dzięki której wsadzimy ziarno, ziarno naszych projektów, marzeń, zamierzeń do spulchnionej, gotowej gleby, która będzie nas wspierać i która będzie wspierać wzrost naszego ziarna, marzeń, projektów, założeń. Jeżeli chcesz skorzystać z tej medytacji, usiądź teraz wygodnie, weź kilka głębokich wdechów i wydechów, wdech nosem i długi, głośny wydech ustami. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Bardzo dobrze. A teraz wyobraź sobie, że twoja aura się poszerza. Nawet jeżeli nie wiesz, co to jest aura, nic nie szkodzi. Po prostu wyobraź sobie, że twoja aura staje się coraz większa i większa i jeszcze większa i nawet jeszcze większa. I oddychaj. Skup uwagę na podstawie swojego kręgosłupa. I teraz wyobraź sobie energię dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Gdzie w twoim ciele znajdują się te energie? Po prostu pozwól sobie je odczuć. Mogą to być pozytywne uczucia albo negatywne uczucia. Zaproś, pozwól sobie zaprosić tych odczuć jeszcze więcej i nawet jeszcze więcej i nawet jeszcze więcej. Poczuj je wyraźnie. Podziękuj im za to, że są, że przyszły, że przynoszą ci tą informację. Powiesz, że świadomie to odbierasz, im dziękujesz i teraz już mogą odejść, bo tworzysz miejsce na nowe, na swoją wspaniałą teraźniejszość.
Właśnie w tym momencie jest tworzona Twoja wspaniała, cudowna teraźniejszość. Teraźniejszość, w którym, w której sadzisz ziarno Twoich marzeń, Twoich zamierzeń, Twoich projektów w cudowną, świetlistą glebę wspierającą Cię i to ziarno z całych swoich sił i z całą swoją miłością. Zobacz, jak to ziarno znajduje się już w tej wspaniałej glebie, prześwietlonej światłem miłości, wdzięczności, wspaniałości. Jak dobrze czuje się Twoje ziarno marzeń w tej glebie i jak może w niej cudownie rozkwitać. I faktycznie ziarno kiełkuje. Nic nie musisz robić, bo to ziarno jest samo kiełkujące się. Także ziarno kiełkuje i wyrasta z niego cudowna, wspaniała, silna, potężna roślina. Być może jest to bardzo delikatna roślina, bardzo subtelna roślina. Wszystko zależy od Twojego marzenia. Ty nic tutaj nie musisz robić. Wystarczy, że patrzysz z miłością na rozkwitające ziarno marzenia, które jest wspierane zarówno przez Matkę Ziemię, jak i też cudowne słońce i cudowny, orzeźwiający deszcz, który zasila roślinę wspaniałą, orzeźwiającą wodą, daje mu napój do picia. Oddychaj i obserwuj, jak twoja roślina wspaniale rozkwita. Być może, że jest to roślina, która wydaje owoce. Także widzisz już kształtujące się i rozwijające cudowne, zdrowe owoce tej rośliny.
Oddychaj i zrelaksuj się w tym wszystkim. Wystarczy, że pozwalasz i to już się dzieje. Wystarczy, że ufasz i to już się dzieje. Wystarczy, że masz otwarte serce i to już się dzieje. Oddychaj. Za chwilę wrócisz do tu i teraz. Przyjrzyj się dokładnie temu obrazowi cudownej rośliny, która powstała z ziarna Twoich zamierzeń, projektów czy też marzeń. I po skończonej medytacji, jeżeli chcesz, możesz przełożyć to na papier. Narysuj to, co Ci się pokazało w tej medytacji. I umieść rysunek gdzieś na widocznym miejscu, byś za każdym razem, kiedy na niego spojrzysz, przypomniała, przypomniał sobie ziarno Twojego marzenia. I teraz, by jeszcze bardziej wspomóc ten proces, wykonam dwupunkt na to, byśmy mogli w jak najlepszy, najkorzystniejszy sposób wykorzystać wszystkie przychodzące do nas okazje i możliwości związane właśnie z tym zasadzonym ziarnem marzeń, projektów czy też zamierzeń. Jeżeli chcesz skorzystać z tego dwupunktu, po prostu bądź przez chwilę jeszcze w tej medytacji. Ten dwupunkt jest dla wszystkich osób, które chcą z niego skorzystać i kiedykolwiek będą oglądać to wideo, teraz czy też w przyszłości.
Dziękuję. Już możesz wrócić do tu i teraz. Uśmiechnij się i powitaj wszystkich dookoła siebie. Wszystkie przedmioty, wszystkie roślinki, wszystkie zwierzątka, wszystkich ludzi. I poczuj tą cudowną energię wdzięczności, że jesteś, że żyjesz, że możesz doświadczać tu i teraz cudowną energię wdzięczności. Dziękuję Ci bardzo. Proszę, podziel się w komentarzu swoimi przemyśleniami na temat dzisiejszych zagadnień poruszanych w filmie, swoich odczuć odnośnie medytacji czy też dwupunktu. Jeżeli uważasz, że jest to wartościowe wideo, proszę podziel się nim z innymi osobami. I na zakończenie chcę Cię zaprosić do mojego nowego kanału. Kanał nosi tytuł Medytacje z Barbarą. Na tym nowym kanale będą znajdować się tylko medytacje, wizualizacje, afirmacje. Nie będzie tam żadnej teorii. Bardziej będziemy wspólnie pracować, wyciszać się, medytować i relaksować. Także już teraz zapraszam Cię do odwiedzenia mojego nowego kanału Medytacje z Barbarą i oczywiście zasubskrybowanie tego kanału. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia następnym razem. Mówiła Barbara Łukowiak.